Siemanko widzowie, hit na moim kanale, mamy to FIFA 365 2026 w postaci multipacka. Resztę produktów pojawi się z czasem, a ja Wam już mniej więcej tłumaczę, o co w tym chodzi. W kioskach pojawiły się multipacki, które zawierają 4 saszetki i kartę limitowaną. Słuchajcie, i jest całkowita nowość. Jest możliwość trafienia autografu prawdziwego, podpisanego Harry Kane'a. Jak na razie mamy chyba limitkę tylko samego Harry Kane'a. No i karty paralel, czyli wyróżniające się różnym kolorem. No i mamy też numerowane, czyli zwykłe blue, czyli niebieskie, orange, pomarańczowe, numerowane do 100, numerowane do 50, no i prawdziwy autograf. Jak sami widzicie, tu mamy karty przykładowe. Dopiero wszystko się będzie, myślę, że na początku września pojawiać, zestawy, albumy startowe. No i zobaczymy, co to dzisiaj mamy. Jak sami możecie zauważyć, saszetka wygląda w ten sposób i na pierwszy rzut oka już widzimy, że Kylian Mbappé jest w koszulce Francji, czyli FIFA 365 ADRENALYN XL. No nie ma licencji na wszystkie zespoły, dlatego też będą tutaj mieszane i drużyny, i zespoły narodowe, tak jak to było właśnie w Top Class. No i sama saszetka, jak sami widzicie, zawiera zmiksowaną Panini FIFA 365 ADRENALYN XL 2026 Trendy Cards. Nie mamy tu za wiele informacji na temat, ile kart w zestawie jest, ile bazówek, ile kart specjalnych. Podejrzewam, że z czasem się wszystkiego dowiemy, ale to już jest w sprzedaży i to można już kupić. Oczywiście otwieramy dzisiaj wszystkie te karty i sprawdzamy, jak one wyglądają. Myślę, że większość z Was już tutaj sobie posprawdza. No i mamy kody, które oczywiście będę zakrywał, bo może akurat będę ich używał. Zobaczymy. Mamy tutaj pierwszego zawodnika z Brazylii i to mamy Bot 5. Ciekawe, co to znaczy Bot 5. W każdym bądź razie jest to jakaś chyba karta specjalna, ponieważ jest zaznaczona, słuchajcie, jest taki po prostu ma wzorki i raczej to nie jest karta. Może zrobimy sobie tak, że tego multipaka damy na tego i tu będziemy kłaść te karty. Mamy logo Panini FIFA 365 2026. No to już jest bardzo fajny traf. Karta numer 365, numerki są właśnie z przodu. Lecimy dalej, mamy tutaj kolejną, aha, Milan, dobra, czyli to jest, wracamy do numerowania na zasadzie Milan. Każda drużyna będzie miała oznaczenie Mil 11 i te numerki, czyli Barcelona będzie miała bar. No i tak samo jak widzicie mamy tutaj, czyli to są bazówki wyglądające właśnie w ten sposób, Ajax 9, no i karty specjalne, czyli już mamy tutaj Titan, Ajax 7, ok, tak to właśnie wygląda. I druga karta specjalna jest to FIFA Road to FIFA World Cup 2026 Anglia, czyli mamy tutaj taki miks troszkę Road to FIFA World Cup i raczej chyba nie będą wypuszczać takiej kolekcji, co zawsze. I teraz mamy coś takiego. Dobra, to lecimy z drugą saszetką, szukamy jakichś hitów. Oczywiście największym hitem będzie ta gwarantowana saszetka, <laughs> którą... Jak to się tu... Dobra, ok, czyli to trzeba tak odwrócić i lecimy z bazówką, proszę bardzo, Inter. Następnie mamy tutaj Gonzalo Mastriani, proszę, z Juventusu, Olympic. No i mamy kolejną kartę Road to FIFA World Cup Argentyna, Otamendi, proszę bardzo, myślę, że bardzo fajny. Wow! Legenda, pierwsza legenda trafiona i jest to oczywiście Paolo Maldini, fans favorite, proszę, fans favorite, to się tak fajnie mieni. No bardzo elegancka karta, zastąpi oczywiście ją tutaj. No i za chwileczkę otwieramy tą kartę specjalną, a ja się uczę otwierać tak saszetki, aby nie pokazywać numerów. No i to chyba będzie bardzo skomplikowane, ale jak sami widzicie, mamy Ajax, Milan, następnie mamy tutaj Olympique Marseille, to jest znowu Brazylijczyk i mamy Hiszpanię z tutaj Road to FIFA World Cup. Ok, czyli takie coś, no i fans favorite z Anglii, Rice'a. Wow, nieźle to wygląda, ale jak na razie najlepszą kartą jest Legend. No i słuchajcie, czwarta saszetka z multipaka. Otwieramy, sprawdzamy i to jest tak, że z góry są dwie, dobra, pamiętajcie, że tak, na samej górze są dwie karty specjalne i je odwracamy i lecimy z bazóweczkami. Proszę bardzo, Ajax, znowu Milan. Myślę, że tu będzie tak <laughs> podobnie. Jest AC Milan, odznaka, raczej logo. <laughs> I ostatnia karta jest tutaj Alvarez z Argentyny. Ok, słuchajcie, no i teraz ten czas właśnie na tą chwilę sprawdzić, jakiego Harry Kane'a trafiliśmy. I nie będę tutaj jakoś ukrywać, że coś tu jest tak, czy nie tak. Limited Edition, proszę bardzo, i jest to raczej biała wersja, bez żadnego, no i Wam pokazałem, macie tutaj limitka kick off dla tych, co będą grać sobie w W grę. No i tutaj nie mamy żadnej numeracji, ani też koloru, czyli limitka zwykła Kick Off Limited Edition Harry Kane i dajemy go tutaj. Pierwszy multipack jest już otwarty i lecimy z kolejnymi saszetkami, czyli jest to taka pokazówka, co nas czeka i podejrzewam, że w tych kartach 1, 2 do tyłu i w tych kartach po prostu nie znajdziemy jakichś mocnych, wybitnych trafów. No chyba że się mylę, bo też tak może być. Mamy tutaj Andrich, Bayer Leverkusen, Olympique Marseille, Pavard, proszę bardzo. Następnie mamy Bonifacy, no i mamy Kone, Road to FIFA World Cup. Następnie Fans Favorite Bastoni. Ok, to są chyba karty, które najbardziej można trafić. Najbardziej chyba tylko i wyłącznie na tą chwilę. Fans Favorite, no i ta legenda, nie? No i ta legenda, która przed chwileczką tu była. No i Titany w tych saszetkach mamy, czyli taki preorder, można powiedzieć, na zasadzie, że taka pokazówka. Jest i Titan, Acerbi, no i Road to FIFA World Cup 26 Alexander Arnold. Ok, tak to wszystko wygląda. Kolejna saszetka. Otwieramy. Przypomnę, że tutaj nie mamy informacji na temat całej kolekcji i dwie karty odwracamy i już tam widziałem logo. Milan 8, czyli Milan tutaj króluje, Bayer Leverkusen, <laughs> zaś Milan Ajax. No i mamy też logo, proszę bardzo. FC Internazionale Milano, proszę, bardzo fajny traf. No i Kylian Mbappé wpada i od razu też fajny traf, jeżeli chodzi o zawodnika. Mamy tutaj Kyliana Mbappé, postawimy go obok, może tak, a to tak, a to tak. No i co? Ostatnia saszetka z Kick Off Multipack, 4 saszetki, jedna limitka, gdzie mamy Harry'ego Kane'a jak na razie, a podejrzewam, że w puszkach, w małych puszkach i w innych następnych, no już będzie tych limitek, podejrzewam, że dużo, dużo więcej. No i proszę bardzo, mamy Harry'ego Kane'a, Road to FIFA World Cup, Harry Kane, no i ponownie, <laughs> co tu się dzieje? Harry Kane zdominował ten odcinek, Fans Favorite Harry Kane, Fan Favorite 86, no i tutaj Harry Kane rządzi, no i też tutaj będzie Harry Kane, no bo jakby nie inaczej. Sprawdzamy Harry'ego Kane'a od razu na do widzenia. Sprawdzamy i znowu Wam pokazałem kodzik, który Harry Kane też jest w wersji zwykłej, białej, ale myślę, że i tak, i tak fajnie, że on będzie. No i ciekawa kolekcja, powiem Wam szczerze, jestem zaskoczony, że tak szybko się pojawiła, no ale w dobie dzisiejszego tego, co się dzieje, to bardzo szybko wychodzą kolejne inne wersje, no i zobaczymy, jak to wszystko będzie tu się rozwijać. Starter packi wyglądają właśnie tak. Ja czekam z niecierpliwością na zestawy startowe i same saszetki, gdzie podejrzewam kart dostępnych będzie dużo, dużo więcej. No i mam nadzieję, że tą kolekcję też uda mi się uzbierać w całości. I napiszcie, jakie są Wasze pierwsze wrażenia po zobaczeniu może nie wszystkich kart, ale większości właśnie na zasadzie fans faworytów, Titanów, logo, które chyba powraca na łaski. No i myślę, że też przełamało się trochę Panini co do samego tutaj tego podpisu, ale wiadomo, że nie będzie on w saszetkach do trafienia, a może będzie w saszetkach, trzeba poczekać. Zobaczymy, jest to ten startowy. No i dziękuję za oglądanie, zostawcie łapeczki, subskrypcje po więcej materiałów. Trzymajcie się, cześć!